Witam Cię serdecznie na moim kanale i zapraszam na przegląd nowości kosmetycznych z katalogu Oriflame numer szesnaście, czyli przedostatniego w tym, w tym roku i już w takim wydaniu coraz bardziej świątecznym. Katalog rozpoczyna się, rozpoczął się dwunastego listopada, a kończy się drugiego grudnia. Oprócz oczywiście ofert z katalogu są co tydzień tak zwane oferty tygodnia. Także oprócz ofert, które znajdziesz w katalogu, warto na początku każdego tygodnia <laughs> trzytygodniowego katalogu Oriflame zaglądać, co ciekawego dzieje się, jeśli chodzi o te oferty. Ja właśnie złożyłam zamówienie z katalogu numer szesnaście, korzystając z oferty takiej specjalnej tygodniowej, że jeżeli się wybrane produkty kupi w parze, wtedy ich cena spada o, o około sześćdziesiąt procent i to widać w koszyku. Oczywiście każdego tygodnia oferta jest inna, więc w zależności od tego, kiedy obejrzysz ten film, no to <laughs> możesz liczyć na jeszcze dodatkowe inne oferty. Ale wracając do, do nowości z tego katalogu, to nowości są przede wszystkim błyszczące z <laughs> kosmetyków kolorowych, z serii kosmetycznych, z serii kosmetycznej The One. I ja te nowości mam, są trzy pomadki, trzy pomadki, które mają taką e, właściwość, że są matowe, ale w momencie, kiedy je rozprowadzimy na ustach, na skórze e, i pozwolimy im chwileczkę wyschnąć, to po zaciśnięciu ust, w ten sposób, myślę, że <laughs> każda kobieta wie, o co chodzi, e, zaczynają się błyszczeć. Po prostu są e, e, je, prawdopodobnie jednym z, ze składników tej, tej nowej, takiej świątecznej, czy sylwestrowej, czy karnawałowej pomadki są drobinki, takie, które po prostu po rozprowadzeniu na ustach i zaciśnięciu pękają i wydobywa się ten cały trójwymiarowy blask. Ja mam o, wszystkie trzy <laughs> te pomadki. Wyglądają, wyglądają o właśnie tak. Czyli tutaj kolorki, no to w przezroczystych opakowaniach zamknięcia są błyszczące, no więc to jest jedyny taki po wierzchu efekt błyszczenia. Natomiast no, trzeba będzie sprawdzić, jak, jak się zachowują no właśnie po, po rozprowadzeniu. Nie wiem dokładnie, jak ja to mam sprawdzić na dłoni, no ale spróbuję. Po prostu zaprezentuję, zaprezentuję te kolory od najjaśniejszego, czyli tego koloru, który się nazywa nude, czyli taki cielisty, właśnie karmelowo-beżowo, e, brązowy. I ja go sobie tutaj, o, Aplikacja na łapce i on jest zdecydowanie, prawda, po aplikacji jest to widoczne, jest to kolor matowy, więc to był pierwszy z tych kolorków. Cena wprowadzająca tych, ym, tych pomadek to jest czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście mówimy o cenie, y, o cenie katalogowej. I, klub, i klubowicz, i partner biznesowy, zwłaszcza partner biznesowy, ma szansę kupić to jednak <laughs> sporo taniej. Kolejny kolor, czyli pink, końcówka czterdzieści jeden. E, Troszeczkę tutaj, o może tak. I nałożę go. To jest taki kolor bardzo żywy w porównaniu do tego właśnie kolorku cielistego oczywiście. I ostatni kolor z tej, z tej oferty to jest y, czerwień. Tutaj staram się nałożyć sporo i też rozprowadzić. Proszę bardzo. To są, to są odcienie, to są kolory te, które są dostępne, czyli trzy, wszystkie trzy z tych, z tych, z tych nowości, które się pojawiają w katalogu numer szesnaście. Na zdjęciu, na grafikach wygląda to przecudnie, jeśli chodzi o jakby efekt taki wizualny po odpowiednim, po odpowiedniej aplikacji i później właściwie ten czerwony to zaczyna się już troszeczkę błyszczeć. Może zdejmę jeszcze ten zegarek swój wielki, to nie będzie tak przeszkadzał. I zastanawiam się, jak to zrobić, żeby, żeby, żeby już tutaj troszeczkę zasychają, zanim ja przycisnę je <laughs> po prostu palcami drugiej ręki, to jeszcze w międzyczasie zaprezentuję kolejną nowość, która jest też z tej serii The One, czyli odczekam tutaj chwilkę, żeby to przyschło. To są dwie nowości i już je za momencik prezentuję. Czyli to jest połyskujący żel do rzęs i brwi, który na grafice również wygląda zjawiskowo, i pomadka połyskujący balsam do ust, tak? Czyli też, też jesteśmy w tych połyskliwych, takich tutaj skrzących się jak, jak drobinki śniegu na, na, na ustach, na rzęsach, na, na brwiach, które osiadają. I tutaj już zaprezentuję najpierw właśnie połyskujący żel do brwi i rzęs, który no, wydaje się być po prostu przecudnie wyglądać, przynajmniej tak to jest zaprezentowane. To jest takie małe opakowanie z mini, z mini takim yy, pędzelkiem. Właściwie nie pędzelkiem, przepraszam, tylko taką szczoteczką, tak jak do, do, yy, do rzęs, tylko że dużo, dużo mniejszą. I zaraz zaprezentuję, to, co się da. I daje się nawet fajnie na skórze to, oczywiście po aplikacji na brwiach czy rzęsach, ten, ten połysk będzie dużo, <laughs> dużo lepszy niż to jest jakby widoczne w tej chwili na, na mojej dłoni, ale mam nadzieję, że to też jest widoczne. Natomiast jak ja na to patrzę przy sztucznym oświetleniu tutaj od, od lampy, to ten połysk naprawdę jest taki właściwie idealny, taki jak na tej grafice. Kamerka i to oświetlenie, które ja tutaj mam, nie oddaje tego połysku, także w rzeczywistości ten połysk tego, tego żelu jest dużo, dużo większy niż jest widoczny na mojej dłoni. O, może w tej chwili troszeczkę jest to bardziej widoczne. Cena wprowadzająca tego żelu do brwi i rzęs, którym można sobie upiększyć <laughs> swój makijaż, czy po prostu wychodząc gdzieś tam podczas ferii, nawet na spacer, żeby po prostu wyglądać zjawiskowo. Cena wprowadzająca to jest trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, cena katalogowa, cena regularna pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa złote. Tutaj jest oczywiście jeszcze zaprezentowany z piękną, z pięknym makijażem yy, oczu, takim błękitno-mroźno-srebrzystym. No to, co może być yy, rzeczywiście rewelacyjne. I balsam. Cena wprowadzająca balsamu również yy, jest trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i balsam wygląda w ten sposób. Jest taki troszeczkę, jak gdyby sprawia wrażenie ym, przezroczystego, ale jest nafaszerowany drobinkami, drobinkami, yy, drobinkami takimi błyszczącymi. W tej chwili ja całość już yy, tutaj yy, wykręciłam z etui, ale sprawdzimy jeszcze, jak to, jak to się sprawuje. No to je, tak. Mm, troszeczkę tutaj takiego połysku jest. I to, co jest istotne w tym, w tym, w tym błyszczyku, w tym balsamie do ust, to jest to, że on na skórze, i to widać już, delikatnie zmienia kolor na lekki róż. Także będzie podkreślał nam nie na <laughs> zimno, sino usta, ale on będzie nadawał lekki róż. I to widać tutaj, bo ja zrobiłam taki tym żelem, tym balsamem do ust, taki sobie tutaj placuszek i ten różowy placuszek jest widoczny, czyli pod wpływem nacisku, ciepła skóry, on jakby zaczął zmieniać swoją, swoją barwę.
Także to jest, tutaj zagląda mi mój piesek. Co to, Siuniu, nie mogę cię, przepraszam, nie, no nie mogę cię wziąć teraz na kolanka, kochanie. To jeszcze jest początek mojego nagrywania, więc <laughs> nic z tego nie będzie. I zastanawiam się, jak mam pokazać to, że się błyszczy, błyszczą te pomadki. I tutaj sobie zaraz może tak błyszczą się. Wow, wow. I też no <laughs> strasznie mi szkoda. O, tutaj troszeczkę widać już, jak się błyszczy pod tym, pod tym kątem. To jest zawsze przy nagrywaniu filmiku z makijażem kolorowym, z kosmetykami kolorowymi. Ja to po prostu robię palcem. Oczywiście jak będziemy miały na ustach, <laughs> to można na ustach. Ja po prostu przesuwam palcem i po prostu rewelacyjny, rewelacyjny połysk się robi z tych matowych pomadek. Tutaj mamy nude, pink, różową już, że tak powiem, błysk z nich wydobyty i teraz z tej czerwonej, red, ostatnie, już ostatnim wolnym palcem. O, dobra, jest. I tutaj już też mamy ten połysk, połysk yy, czerwonej. Wydaje, no jest, bar-, bardzo ładnie to wygląda. Yy, ciekawie wygląda też ten kolor yy, nude, tak? Czyli ten taki cielisto, cielisto-beżowy, yy, który, który no, najpierw wydawał się, że jest taki bardzo, bardzo nudny, a po, yy, po, po, po aktywacji, <laughs> po aktywacji błysku okazuje się, że jest yy, no, taki mega błyszczący, bardzo ładnie to wygląda. Najbardziej taki metaliczny wydaje się kolor czerwony, różowy ma najwięcej takiego, chociaż może jeszcze, może źle aktywowałam. <laughs> O, teraz może troszeczkę. Fajny, fajny pomysł, fajna zabawa y, makijażem, jeśli chodzi o ten okres, jeśli chodzi o ten okres zimowy czy świąteczny. No w każdym bądź razie na przykład ten nude wydaje się być takim y, y, odcieniem bardzo takim interesującym z tego względu, że można chyba najczęściej go też nosić na siebie w okresie tym świątecznym, bo nawet y, przy takim bardziej klasycznym spędzaniu czasu, kiedy no, y, nie wiem, może w bardziej kameralnym gronie spędzamy czy święta, czy, czy, czy Nowy Rok, czy w ogóle te, y, ten okres karnawałowy na jakiejś domówce, to sobie można rzeczywiście ten, ten beżyk, ten beżyk pięknie, o matko, ten beżyk pięknie wykorzystać i makijaż nim zrobić. Tutaj muszę troszeczkę więcej tego, tego płynu do demakijażu użyć, żeby dobrze zmyć to wszystko, bo to są jednak kolory bardzo intensywne i zostawiają, zostawiają po prostu sporo tego, sporo tego koloru. Także tu odstawiam, jeszcze wezmę, a, jeszcze wezmę chusteczkę, żeby się nie błyszczeć aż tak bardzo. Mam nadzieję, że mi się udało <laughs> zaprezentować chociaż w jakiejś części ten, ten, ten połysk i przechodzimy do następnych, do następnych nowości. To znaczy, nowością jeszcze jest coś, czego ja nie mam. To są w takim aplikatorze też taki połyskujący, delikatny rozświetlacz w płynie. Tego typu rozświetlacze już były tylko w innych kolorach, może nie takich właśnie śniegopodobnych, tylko takich bardziej beżowych czy, czy, czy różowych. Także ja już nie kupowałam go, nie, nie będę prezentować, ale będę prezentować nowości, które są na kolejnych stronach, czyli na stronie dwunastej i trzynastej, ponieważ tu się pojawia taki, można z tego zrobić zestaw, ale tutaj pojawiają się takie mm, akcesoria, jak torebka, naszyjnik i kolczyki. I zaczniemy od torebki, takiej wieczorowej, która cena premierowa dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, cena katalogowa, cena regularna sto sześćdziesiąt parę, sto sześćdziesiąt pięć złotych. Torebka jest tak zapakowana, czyli po prostu to jest torebka z materiału, która się również skrzy bardzo pięknie i to muszę powiedzieć, że to o, w, ten, w tej chwili widać, że jest bardzo fajny, taki delikatny połysk. Ta torebka jest troszeczkę taka jakby złamana, złamana w taką, w taką kopertkę, co też dodaje jej y, uroku, że nie jest taka zwykła. Y, Połysk jest delikatny i, i bardzo, bardzo, bardzo fajny. To jest materiał, wszystko to jest leciutkie, giętkie. Łańcuszek, na którym jest ta torebka, to jest zwykły łańcuszek, taki tak zwany srebrny, czyli metalowy łańcuszek o dosyć dużych y, oczkach, ale nie za dużych, <laughs> w miarę. I oczywiście jest po prostu za, zapinana w środku, w środku jest bez żadnej kieszeni, jest to tylko załamanie od, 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 tego, od tej kopertki. Generalnie pomysł, kolor, połysk jest bardzo, bardzo fajny. Jest tylko niezbyt, niezbyt eleganckie, niezbyt dobre wykończenie tutaj, szycie na, Na boczku, ale w ferworze <laughs> zabawy jakiejś wieczorowej pewnie nikt nie zauważy, ale, ale no, gwoli ścisłości i, i jakby rzetelności tego, tego mojego sprawdzania i tej mojej prezentacji tych produktów, no to tylko zauważam, tak? Jeżeli, jeżeli jesteś perfekcjonistką, czy, czy lubisz tak na tip-top wszystko mieć, no to być może będzie Cię to denerwowało, że tutaj zszycie tego materiału nie jest, nie jest takie idealne, tak? Czyli materiał, połysk, wielkość, pomysł na taką kopertkę, wszystko to jest na piątkę, natomiast to szycie zdecydowanie tutaj troszeczkę obniża, natomiast tak czy siak torebka jest godna y, polecenia. I to jest nowość z akcesoriów, jeśli chodzi o torebkę, ale w tej serii, to jest seria Magical Midnights, jest również, no jest zegarek, zegarka nie mam, bo po prostu no nie będę też wszystkich akcesoriów kupowała, bo bym miała już w tym momencie naprawdę z pięćdziesiąt tych różnych zegarków, także zegarka nie kupowałam, ale kupiłam naszyjnik i kolczyki. Naszyjnik i kolczyki, naszyjnik siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć cena wprowadzająca, a kolczyki czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj, tu jest naszyjnik, a tu są kolczyki. Dobra, to najpierw <laughs> przygotuję się tutaj. To najpierw kolczyki, może zaprezentuję. Kolczyki, czyli czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No oczywiście urocze jest to, że grafika, która jakby prezentuje ten, ten cały zestaw, jest, modelka na grafice jest, jest w makijażu z tym śnieżnym, czyli z tych błyszczących takich drobinek i usta, i oczy, i, i, i brwi, i rzęsy są przypruszone tym, tymi diamencikami. I takie właśnie diamentowe kolczyki i diamentowy naszyjnik jest w tej ofercie. I teraz pudełeczka tradycyjnie, papierowe, tekturowe takie pudełeczka, ładnie zapakowana, ładnie zapakowana biżuteria w bibułkę. O, dosyć spore są. Dosyć spore. I tutaj widać, yy, może w ten sposób pokażę, yy, kolczyki, które są, no według mnie fajnie się prezentują, są dosyć duże, ale nie za duże.
Cena, jeszcze raz się przyjdę, czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja tutaj stwierdziłam, nie zakładałam <laughs> przy nagrywaniu, jak się przygotowywałam do nagrywania tego filmiku, nie zakładałam swoich kolczyków, no właśnie, żeby założyć te i pokazać, i pokazać jak to, jak to wygląda, bo one są akurat takie, że mi się podobają i z kształtu, i ten, i ten połysk taki, który jest, ale nie jest aż taki bardzo intensywny. Dobra. Kolczyki założone. Oczywiście w, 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 w sztucznym oświetleniu, w takim innym niż ja <laughs> nagrywam w tej chwili, za pomocą lamp i już po zmroku, więc to światło też jest inne. Te kolczyki mniej błyszczą, ale przy sztucznym, takim cieplejszym, wieczorowym oświetleniu będą według mnie znakomicie się prezentować. I teraz naszyjnik, który, który na zdjęciu, na modelce wygląda przepięknie. Nie wiem, czy będzie tak pięknie wyglądał również akurat na moim dekolcie, ale postaram się go tak czy inaczej nie upadać na duchu i po prostu go zaprezentować. Leciusieńki jest, leciusieńki, bo to jest taki, no całkiem fajnie to wygląda. I tutaj postaram się jeszcze zapiąć tutaj jakąś odpowiednią długość sobie znaleźć i zapiąć. Dobra, jest. O Jezu, nie, nie jest, ponieważ, yy, ponieważ nie zapięłam go. Wydawało mi się, że zapięłam, ale nie zapięłam. O, teraz zapięłam. Dobra, jest. Oczywiście on jest fajnie, fajnie, jeżeli jest wyeksponowany na, na większym właśnie jakimś tam dekolcie. Yy, troszeczkę tutaj, o. Jest właściwie cały z, z tych, z tych brylancików tak zwanych, tak, czyli, czyli, ale jest leciusieńki, leciusieńki, co jest po prostu dużym, dużym plusem. Przylega <laughs> właściwie dobrze do skóry, więc się będzie dobrze, dobrze nosił. I wydaje mi się, że jest naprawdę fajną taką propozycją. siedemdziesiąt dwa złote cena katalogowa, dla partnera biznesowego jednak ponad dwadzieścia procent taniej, więc ta cena się zmniejsza. Tutaj mój piesek zagląda. Także jest to, jest to yy, ciekawa propozycja i będzie się też ładnie błyszczeć, co spróbuję jeszcze zaprezentować może tak na dłoni z bliska, jak wygląda ten cały ten łańcuszek. To jest, to są jakby brylanciki, tak? Oj, przepraszam.
Dokładnie. Całość, tak? Czyli tutaj nie, nie jest tak, że jest jakiś łańcuszek, tylko wszystko to są yy, brylanciki, które, które bardzo ładnie wyglądają. Jest to leciusieńkie, leciusieńki, yy, leciusieńki yy, yy, naszyjnik. No i mniej więcej to wszystko wygląda, to wszystko wygląda w ten, yy, w ten sposób. Także też fajna, fajna, fajna rzecz. Dobrze, ale to nie wszystkie jeszcze nowości, z które, które, które pojawiły się w ostatnim czasie. Jest taka nowość, która pojawiła się w poprzednim jeszcze katalogu, ale ja jej nie kupowałam, ponieważ stwierdziłam, że wolę wydać na nią dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć niż tam, nie wiem, około stu, około stu złotych. Dlaczego? Dlatego, że to chodzi o koc świąteczny Oriflame, który był w takiej specjalnej promocji, jak złożysz zamówienie dwa razy w katalogu piętnastym, szesnastym, nie, czternastym, w dwóch katalogach. Dwa razy trzeba było, <laughs> dwa razy trzeba było, e, tak, czy czternastce i piętnastce e, trzeba było złożyć zamówienie za minimum sto pięćdziesiąt punktów, ewentualnie mieć to z, z konsultantami z, z pierwszej linii, tyle punktów i wtedy można było, w koszyku pojawiała się taka możliwość dodania tego kocyka za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ja oczywiście dodałam, ponieważ miałam y, tyle punktów, a kocyk wyglądał i na zdjęciu bardzo fajnie i chyba na żywo wygląda jeszcze lepiej. Och, tak. Jest misiowy, taki z obu stron i wydaje mi się, że naprawdę, że będzie... Nie, no jest genialny, tak? Jest genialny, jest taki dosyć długi, długi włosek, ale nie za długi. W takim, w takim właśnie kremowo-białym odcieniu i z każdej strony, po każdej stronie tego kocyka ten włos taki długi, półdługi jest. Także ten kocyk za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć otrzymałam i tutaj pozwolę sobie taką mini przerwę zrobić, żeby mojego pieska wziąć na kolana. Chodź, chodź maleństwo. Ojejku. I już ją wzięłam, ponieważ jeszcze na koniec stwierdziłam, że będę dodawała takie informacje z, ze spotkań dyrektorskich. I na ostatnim spotkaniu dyrektorskim dotyczącym właśnie tego katalogu numer szesnaście, który teraz omawiam, jest, są dodatkowe, są dodatkowe oferty. I między innymi w dalszym ciągu jest oferta na perfumy, wodę perfumowaną Divine, czyli dodatkowe dziesięć procent zniżki w momencie, kiedy zakupujesz pięć sztuk tej, tej wody perfumowanej Divine. Ona bardzo, bardzo przypadła do gustu wielu osobom, więc myślę, że w tym okresie okołoświątecznym, przedświątecznym, mikołajkowym nie będzie problemu ze sprzedażą, jeżeli jesteś osobą, która ma swoją grupę klientów. Także to jest fajne. I jest oferta próbek, jest oferta próbek tej wody również, czyli kup dziesięć próbek tej wody, żeby na przykład rozprowadzić wśród znajomych, wśród potencjalnych klientów i wtedy możesz je kupić z dodatkową zniżką dziesięć procent. I jeżeli kupisz pięćdziesiąt takich próbek, to dostaniesz zniżkę dwadzieścia procent, a kody postaram się tutaj w filmiku na pasku podać tych, tych próbeczek. I kolejnym, kolejną jakąś taką też, która, promocją, która dla partnerów biznesowych, która funkcjonuje w dalszym ciągu, to jest serum Novage. Serum Novage, dziesięcioprocentowy niacynamid i tutaj jest promocja kup cztery i zyskaj dodatkowe dwadzieścia procent zniżki. I myślę, że też warto to rozpropagować wśród, wśród klientów, wśród znajomych, ponieważ może być to też no, genialny prezent pod, pod choinkę. Ale pojawia się też taka nowość w katalogu szesnastym i siedemnastym dla nowych klubowiczów czy nowych partnerów biznesowych. Czyli w katalogu szesnastym i siedemnastym pojawią się tak zwane beauty boxy. Będzie to polegało na tym, że jeżeli ktoś jest nowym klubowiczem czy nowym partnerem biznesowym, tak, no to ja się chcę przytulić tutaj, to może kupić taki specjalny zestaw beauty box w ładnym pudełku. W nim się będą znajdowały pomadka, tusz i i cienie z serii The One, właśnie te nowe, które prezentowałam w tej chwili, czyli jedna pomadka, jeden tusz do rzęs i jeden, i jeden cień w płynie z tej, z tych, z tej nowej oferty. Oprócz tego w tym pudełku Beauty Boxie będą się znajdowały próbki, ulotki, katalog, czyli będzie takim czymś takim, co się kiedyś nazywało zestaw startowy dla nowego konsultanta kiedyś, <laughs> a w tej chwili będzie to Beauty Box dla nowego klubowicza lub nowego partnera biznesowego. Ten zestaw będzie o wartości około dwieście złotych, natomiast będzie do kupienia w momencie składania tego pierwszego zamówienia, w momencie rejestracji za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tam będą oczywiście też próbki, próbki kremów, próbki, próbki zapachów, więc będzie to dosyć taki bogato, na, na bogato <laughs> zestaw wyposażony. I to jest, tak jak powiedziałam, w cenie specjalnej dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko i wyłącznie w ofercie dla nowych klubowiczów i nowych partnerów yy, biznesowych.